Witajcie! Chciałabym Was zaprosić dzisiaj na krótką relację ze zbiorów kukurydzy S Y Pandoras od firmy Syngenta. Znajdujemy się dzisiaj w gospodarstwie pana Piotra Skrętnego w powiecie złotowskim, gdzie mamy okazję uczestniczyć w zbiorach odmiany S Y Pandoras firmy Syngenta. S Y Pandoras jest to odmiana średnio wczesna, e, z grupy V O dwieście czterdzieści. Jej wysoki stay green pozwala nam decydować o terminie zbioru, natomiast drying down jest na poziomie wzorcowym. Panie Piotrze, jak długo współpracuje Pan już z firmą Syngenta?
Z firmą Syngenta współpracuję od kilkunastu lat. Zakupuję w firmie Syngenta nasiona kukurydzy, rzepaku oraz środki chemiczne do ochrony roślin.
Bardzo się cieszę. A skąd wybór akurat odmiany Pandoras?
Co roku siejemy kilkanaście poletek różnych odmian i firma Syngenta również w tym uczestniczy. Odmiany Syngenta, przede wszystkim Pandoras jest w czołówce, dlatego stosujemy u siebie w gospodarstwie tę odmianę.
A jak ocenia Pan w tym roku sezon pod względem zbiorów? Jak wyglądają prace?
No, prace w tym roku są opóźnione bardzo z powodu zimnej wiosny, ale to myślę zrekompensuje zwyżką plonu, bo w kluczowym momencie, kiedy kukurydza potrzeba wodę, u nas trochę tej wody spadło, no i plon jest w miarę zadowalający.
Kierunkiem użytkowania S Y Pandoras jest zbiór na ziarno. Warto tutaj wspomnieć, że jest to czysty flint, który doskonale nadaje się do przemysłu młynarskiego. Dodatkowo wysoka zawartość skrobi w ziarnie cieszy się sporym zainteresowaniem przemysłu spirytusowego, co jest dodatkową zaletą w obecnych czasach. Kolba typu fix o bardzo cienkiej osadce oraz o bardzo atrakcyjnym wyglądzie. Jak możecie zauważyć, wysokie, a zarazem odporne na wyleganie rośliny, odznaczające się bardzo dobrą budową łodygi oraz silnym, zdrowym ulistnieniem. Te wszystkie cechy kierunkują S Y Pandoras na bardzo wysoki potencjał plonowania, a co niezwykle ważne, odmiana ta doskonale nadaje się na wczesne siewy oraz stanowiska wolniej nagrzewające się wiosną, ponieważ charakteryzuje się bardzo mocnym, wczesnym, wiosennym wigorem. Dla wszystkich zdecydowanych na wysoki plon wybór jest jasny. S Y Pandoras od Syngenta.